Opiekowałem się nią, karmiłem ją, dbałem o nią. Musiałem ją związać. I spotkałem dziewczynkę. Czasami bawiła się piłką pod blokiem. Chciałem jej pomóc. Musiałem jej pomóc. I ona skoczyła. A kto powiedział, że ona nie żyje? Błagam, wypuśćcie mnie stąd. Ja naprawdę nic nie zrobiłem. Ja tylko oglądałem te kasety. I ja dalej nic już nie pamiętam. No to dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry czy niedobry?
A tam na pół gwizdka dobry.
Co się stało?
No co, co się stało? Sąsiad wycieraczki podmienia. Lata po piętrach i podmienia wycieraczki. U mnie też wziął. Kupiłem sobie piękną wycieraczkę i wziął mi. Ukradł. Poszłam wyżej, patrzę, jest. Pukam całymi dniami, nie otwiera mi drzwi. I jeszcze mi klamkę wymalował.
Czym?
Co? Takim czymś lepkim, nie wiem co to jest. Jakaś woda z cukrem, nie wiem co to jest, jakaś chemikalia. Gdzieś w chemicznym sklepie musiał kupić. On mi klamkę wysmarował. A, Butapren. Ja rękę za, y, kla, rękę za klamkę, rozumiesz, a ja nie mogę odkleić ręki. Tak. On mi taki zrobił numer kielecki. Nie popuszczę, nie podaruję. Tak, Butapren.
Przykro mi bardzo, że nie będzie pana wśród nas. Bardzo przykro mi się będzie z panem rozstać.
Pamięta pan datę, którą panu powiedziałem i wyleczyłem?
Tak.
No, to właśnie będzie ta data, trzydziestego marca dwa tysiące dziewiątego roku.
Co się wtedy stanie? Dokładnie.
No nie będzie pana wśród nas, zniknie pan po prostu. Wyparuje i ślad po panu zaginie.
Nie mogłam się odkleić. Tragedia. Zdrowaśki odmówiłam, jakoś się odkleiłam. No tak, zdrowaśki mi pomogły.
Pani odmawia zdrowaśki?
Tak, o tyle, o ile. By było śmiesznie.
Codziennie rano i wieczorem?
Nie, tylko jak się wkurwię. Albo gwizdam. Też mi pomaga.
Albo co?
Jak się wkurwię, to gwizdam. Albo se śpiewam.
O czym pani śpiewa?
A takie różne. Mluję, muje. Kolorowe autobusiki. Takie śmieszne. O kurwa.
To dlaczego jest panu przykro?
No bo trochę się znamy, no i przykro mi będzie z tego powodu, że już, że już nie będziemy mogli razem porozmawiać więcej.
Kurwa przyszły. Co jest?
Dzień dobry pani.
Czy chciałaby pani być w raju?
Nie. Raj mnie nie interesuje. Raj to śmiech na sali.
A puści nas pani?
Raj, raj, nie. Raj wie pani gdzie jest? W Miami Beach. Tam jest raj.
Ale tak pani krzyczy, tak pani krzyczy.
Bo ja mam taki głos, bo ja w chórze śpiewałam dwadzieścia lat, kościelnym.
Ale proszę panią,
Ale może jednak pani porozmawia z nami o Bogu.
Nie. Ja śpiewałam w chórze, dlatego mam C-dur podniesione.
Wie pani, takie ciężkie czasy idą.
Jakie czasy? Ja mnie tam mi ciężko nie jest.
Wie pani. I, i, i dlatego należałoby się przekonać.
Idźcie do Józia albo do Helenki, oni, oni to bardzo uwielbiają i tam będziecie siedzieć.
Pan Bóg jest miłością. Niech pani da sobie powiedzieć.
Nie. Idźcie do Helenki albo do pana Józia, to tam będzie spoko.
i nie chce pani się dowiedzieć, co panią w przyszłości czeka, i to w takiej bardzo krótkiej.
Nie. Nie. Ja już wiem, bo ja chodzę do... Mnie wróżka powiedziała, co mnie czeka.
Ale to nie wróżka.
Duża sława, duże pieniądze, a mało tematu. No.
Proszę panią, wróżka, tak.
Ale to nie wróżka decyduje o tym.
Tylko Pan Bóg wie, co nas czeka, a nie wróżka.
Ja nie chcę, nie mówię wam, idźcie do Helenki, do Józia, tam sobie pogadacie, bo oni...
My nie znamy Helenki Józia, my tylko chodzimy, żeby
No to poznacie, oni w tym siedzą, oni też są Jehowe. One uwielbiają te tematy.
świadkami Jehowy przede wszystkim.
No, świadkami Jehowy, to to samo, Jehowy czy świadek.
Do Helenki, do Józia, o, cebulka pachnie, yy, tego, załapiecie się na kluseczki. Bo ona robi kluseczki dzisiaj.
No nie jest pani grzeczna, nie jest pani.
No bo mnie to nie interesuje.
Chociaż Pan Bóg,
A pani by była grzeczna, jakby pani nie była w tym?
Pan Bóg pani wybaczy to wszystko. Ale, ale, ale proszę przynajmniej przeczytać.
Tak, a pani by była grzeczna? A po co? Ja nie chcę, ja mam co czytać. No.
No żal mi, żal mi panią.
Mnie to nie interesuje.
Naprawdę.
No, no, siema, cześć.
Naprawdę żal mi panią.
I co?
One? Daj spokój, na drzewo z nimi. Liście niech liżą. Wkurwiły mnie one normalnie. Muszę iść do barku. Drinka se zrobić.
One tam dyskutują o chyba o pani.
No, szmaty p***lone. Wypadł mnie spod drzwi, powiedziałam. Nie ma dyskusji, powiedziałam. Cisza. Wypad. Do Józka i do Heleny. Tam się, tam bałakać. A nie pod moimi drzwiami. Prostytutki rude. Wypad.
Czemu pani ich tak nie lubi?
Bo ja nie lubię kociej wiary. Oszustki.
Jest pani nietolerancyjna trochę.
Ja, bo one mnie denerwują. Na potencję. Wy stare je...